Święta. Czas podsumowań, nostalgii, wspominania, zamykania dawnych spraw, rozmyślania. A dzisiaj taki film na temat umierania z pięknych gór w okolicach Wellington, Nowej Zelandii. To był dziwny rok dla mnie. Wiele osób odeszło z mojego świata. Myślę, że w tym roku w moim otoczeniu i w moim życiu zmarło więcej osób w ciągu jednego roku niż przez całe moje życie. To bardzo dziwne. Mam nadzieję, że będzie słychać, bo trochę wiatr wieje. Na początku roku pożegnałem dziadka, mojego idola, który mi imponował przez lata, który w zasadzie mnie wychował na wszystkich wakacjach, jakichś feriach i innych sprawach. O, tu, tutaj troszeczkę mniej wiatru. Odszedł przedwcześnie, pomimo tego, że miał dziewięćdziesiąt pięć lat. Według mnie odszedł przedwcześnie. O, tutaj sobie usiądę. Odszedł przedwcześnie z tego świata, bo pomimo tego, że chorował, to nie do końca zmienił swoją dietę. Nie wiedział, nie rozumiał, ale też ludzie wokół niego nie byli w stanie, tak jak moja mama, być cały czas przy nim i cały czas pilnować, co zjada. Kiedy była tam mama, to dziadek stawał na nogi. Kiedy już przemęczona, wymęczona i tak dalej wracała do domu, chociaż na tydzień, dwa, to niestety dalsza część rodziny nie do końca rozumiała, co mu szkodzi i co skraca mu życie. Pomimo tego, że miał duszności, to nie sądzę, że te duszności powstały dlatego, że zachorował. Ot tak po prostu. Wierzę, że zastrzyki, które przyjął niecałe dwa lata wcześniej, skróciły mu życie. Tak samo jak i mojej babci, która zmarła dwa, trzy tygodnie po śmierci mojego dziadka. Odeszli z tego świata przecudowni ludzie. Dlatego, że ktoś w rodzinie stwierdził, że trzeba ich ratować, zabezpieczyć przed surowidem. I podano im zastrzyki. Oglądałem film, mój brat nagrał, półtora roku przed ich śmiercią. Śpiewali, tańczyli, pomimo tego, że mieli dziewięćdziesiąt parę lat, wcale nie było w nich żadnej śmierci, żadnych chorób.
A potem raz, dwa odeszli z tego świata. Według mnie, nie mogę tego oczywiście teraz udowodnić, ale te turboraki, które stwierdzono mojego dziadka, pomimo tego, że miał rewelacyjne wyniki tuż przed śmiercią, dzień przed śmiercią trafił do szpitala, zrobiono mu wyniki, lekarz powiedział, że ma rewelacyjne wyniki. To mimo to dziadek odszedł. Dlatego, że powstały w jego ciele turboraki. Całe ciało rzekomo według lekarzy było zaatakowane. Płuca, kości, trzustka, Bóg wie co tam jeszcze. Mogliby żyć dzisiaj jeszcze. Żebym miał na to czas, możliwości, żeby mieszkali koło mnie, żeby jedli to, co ja, to, co my z Agnieszką i z Ewą. To, byli, to by żyli dzisiaj jeszcze. A takich nie ma. Potem odchodzili ludzie, których znałem, z którymi się wychowywałem. Taki przypisany wujek odszedł. Młody człowiek, siedemdziesiąt parę lat. Potem odszedł Mirek, o którym wam mówiłem, świętej pamięci. Mąż bardzo bliskiej mi istotki, Małgosi, któremu stwierdzono, że ma guza na pęcherzu. No i stwierdzono, że trzeba zrobić operację i mu tego guza usunąć. Ale nie byłoby nic w tym dziwnego. Być może. Gdyby lekarz nie stwierdził, że trzeba mu podać chemioterapię, zanim wytnął tego guza. Pierwszy raz jak dostał, to ledwo przeżył. A po drugiej dawce już nie uratowano. Chemioterapia go zabiła. A dzisiaj pewnie żył jeszcze by dalej. Z tym guzem. Albo i bez guza. Potem umierali inni, następni. Tych, których znałem, tych, których gdzieś tam nawet w jakiś sposób prowadziłem, bo pytali się, w jaki sposób odzyskać zdrowie. I wiem, że nie robili tego, co im zaoferowałem. Wiem, że poszli w medycynę. A teraz ostatnio odeszła dziewczyna, z którą zacząłem pracować energetycznie, ale było już za późno, bo pozwoliła sobie wyciąć wiele organów i części ciała, zanim się do mnie zgłosiła. I zastanawiam się, jak ludzie mogą pozwolić sobie na to, tak jak ta dziewczyna, mówię dziewczyna, ale miała ponad siedemdziesiąt lat, Zgodziła się na wycięcie sobie trzustki i innych narządów i oczekiwała, że przeżyje. Nie mogę tego pojąć. To jest dla mnie tak dziwna sytuacja. Nie mogę tego zrozumieć. Chodzę po tym świecie, nagrywam swoje filmy, opowiadam, pokazuję swoje życie. I nie mogę tego pojąć, jak ludzie mogą iść, pozwalać sobie na wstrzykiwanie nieznanych preparatów, pozwalają sobie na wycinanie organów, na wprowadzanie chemii. I nawet kiedy już wiadomo, że ich koniec jest bliski, nic w swoim życiu nie zmieniają, tylko na tą śmierć czekają. I wczoraj słuchałem audiobooka. Po angielsku facet, który odchodził z tego świata, stwierdzono mu raka gardła, później rzekome przerzuty i zmarł rok temu. Wydano książkę na podstawie takich felietonów, które pisał do gazet, na podstawie wywiadów do radia, których udzielał. Brytyjczyk. Pomimo tego, że miał raka gardła, a później innych części ciała, to palił, jarał. Ponad trzydzieści lat papierosy. Pił alkohol prawie codziennie, bo uwielbiał. I zjadał mnóstwo sera. Takiego zapiekanego, bo uwielbiał. I pisał poradnik dla ludzi umierających, że tak naprawdę to ty nie masz się czym przejmować, masz dalej robić to, co robisz, bo życie jest zbyt krótkie. I tak sobie myślę, co ty człowieku? A zresztą o zmarłych źle się nie mówi. Zastanawiam się. Czasami nie mam siły. Czasami chcę zrezygnować. Bo nawet jeśli to do kogoś dociera, to widać, że nie mam aż takiej mocy sprawczej, żeby zmienić tych życie, życie tych ludzi. Skoro najbliżsi odchodzą, skoro najbliższa rodzina, dziadek, babcia, nie są w stanie zmienić swoich nawyków żywieniowych. Kiedy dziadek nie był z moją mamą, to jadł jakieś serki homogenizowane, jakieś drożdżówki. Zjadał to, co chyba przez ostatnie piętnaście dwadzieścia lat życia. Bo nikt w rodzinie tego nie rozumiał, że to dziadka zabija.
I na początku chciałem walczyć, nawet zrobiłem film na ten temat, o życie dziadka. Napisałem im, co trzeba, żeby dziadek zjadał i tak dalej, i tak dalej. Moja mama się tego trzymała. Bo wiem, bo non stop byliśmy na telefonie, codziennie sprawdzaliśmy jakiego zdrowie. Ale nie zawsze mogła tam być. A jak byłem w szpitalu u dziadka w styczniu, to dziadek miał w szufladzie właśnie serek homogenizowany, jakąś bułkę, jakieś niejedzenie. Jak ktoś powie, Mariusz, nie będziemy żyć wiecznie. Zawsze znajdzie się taka pierdoła jakaś, która będzie gadać, że nie będziemy żyć wiecznie. Ja wierzę, że my żyjemy wiecznie, że tylko to ciało zostawiamy. Ale wierzę w to, że my możemy odejść z tego świata w bardzo, ale to bardzo dojrzałym wieku. Przynajmniej sto, sto dwadzieścia, a nawet sto pięćdziesiąt lat. Tylko zostaliśmy oszukani. Przez Big Pharmę, przez producentów paszy dla ludzi. My po prostu nie wiemy, co mamy robić ze swoim ciałem i zdrowiem i życiem, co mamy zjadać. A jeszcze do tego wszystkiego przyjmujemy preparaty, które nam szkodzą. Umarł nagle. Albo turborak. Z niczego, u zdrowych ludzi. Czas podsumowań. dwa tysiące dwudziesty piąty już niedługo się skończy. Czy zrezygnować? Czy dalej iść do przodu i opowiadać o zdrowiu? Ale czy ktoś w końcu tego wysłucha? No bo teraz w styczniu. Ile osób postanowi, żeby zmienić swoje życie? Żeby wyzdrowieć? Jeść jeden posiłek w ciągu dnia, ćwiczyć codziennie, pić sok z soku, z, z selera naciowego. Czy jesteśmy w stanie zmienić innych ludzi? Jesteśmy na nich w stanie wpłynąć? Czy jesteśmy w stanie pomóc? Zwłaszcza w dzisiejszym świecie, gdzie tyle osób po prostu oszukuje i sprzedaje swoje tableteczki na wszystko, zabiegi, które są niepotrzebne, krojenie ludzi.
Mam nadzieję, że przemyślisz, że nie dasz się pokroić. Jak przyjdzie kolejna fala, nie przyjmiesz kolejnej dawki. Że będziesz dbał o siebie. A będziemy razem podążać przez ten świat do długowieczności, do życia w szczęściu, w radości, pełni energii i życia. Niech te święta, pomimo tego, że wielu z nas już nie ma, będą taką nostalgią nad życiem, zastanowieniem się, czy ja chcę tak samo odejść jak inni. A może ja chcę na swoich warunkach? Może chciałbym w śnie, kiedy będę miał sto pięćdziesiąt lat. Może sto czterdzieści, nie wiem. Jedzenie ma znaczenie. Niejedzenie leczy. Ćwiczenia są niezbędne. I światłość umysłu konieczne. Prześledź śmierci ludzi w swoim otoczeniu. Zobacz, na co odeszli. Dlaczego odeszli. I nie rób tego. Co oni robili? A będziesz zdrowy i długowieczny. Pozdrawiam cię serdecznie. Z Wellington w Nowej Zelandii. Do zobaczenia.